Ktoś zostawił czarne ślady przy domie Sebka. One prowadziły do basenu. Ale w tym basenie Sebek leży, który potrzebuje pomocy pod wodą. Ale to zrobiła jakaś czarna postać.
Ha, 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 nikt się nie dowie, kto to zrobił. A teraz zamknę go pod tą wodą, ha.
I ta czarna postać zamyka Sebka pod wodą. Sebek może się nie wydostać z tej wody, bo został zamknięty. Ale pytanie jest jedno, kto to zrobił? Shiba, chodź, idziemy zobaczyć do Sebka, co się z nim dzieje, co robi Sebek. Dlatego, że przestał nagrywać na YouTubie i już nie nagrywa 4 miesiące. Pora to wyjaśnić. Spytamy się jego, dlatego, że on tutaj mieszka. Może przestał, nie chciał, albo może będzie chciał dalej wrócić. Idziemy do Sebka, ma otwarte drzwi, więc wchodzimy. Chodź, Shiba, idziemy do środka. Sebek, gdzie jesteś? Mam pytanie, dlaczego nie nagrywa Sebek? Dlaczego? Widzowie piszą do ciebie codziennie, wróć, Sebek, nagrywaj. I gdzie on jest? O, w kominku się ogień pali, ale jego nie ma. Zaraz, zaraz, co się stało? Gdzie on jest? Shiba, szukaj, szukaj, wąchaj. Tutaj w garażu go też nie ma. Może u góry jest? Biegaj, Shiba, musimy go znaleźć. Gdzie Sebek mógłby być? Może u góry. Sebek, wstawaj! O, na łóżku go też nie ma? Gdzie on by mógł być? Może w szafie? <laughs> Nie no, w szafie chyba nie, nie? <laughs> W szafie nie ma. Ej, on ma tu spódniczki jakieś. <laughs> O, dobra, zamykam. Lepiej nie patrzmy. Jak coś tu nic nie ma. <laughs> Dobra, może tu gdzieś się schował po O, takie fajne koszulki też są na moim sklepie. Ej, taka właśnie pomarańczowa koszulka też jest u mnie. Wpadajcie, sprawdzajcie. Możecie mieć minkę uśmiechniętą. Nowe koszulki już są na smileslow.pl. Jest minka uśmiechnięta, Patty X Team i tak samo SmileSlow Team 3 nowe koszulki. A niedługo będzie jeszcze coś. Także czekajcie, link w opisie. Dobra, ale gdzie on jest? Ej, nawet przy komputerze go nie ma w toalecie? Nie, też go nie ma. Dobra, nie ma, nie ma go. O, sufit mu się ten... <laughs> Sufit mu kapie, no nie, dziury ma w suficie. No normalnie nigdzie tego Sebka nie ma. No gdzie on by mógł być? No nie ma go. Czy on serio wyszedł z gry już? Ej, Shiba, czekaj, on warczy. Shiba wkurzony, co się stało, Shiba? Co jest grane? Co? Czekaj, on wącha, wącha coś. Znalazł ślady! Kogo to czarne ślady? Ej, przecież to niemożliwe. Zaraz, zaraz, co tu się stało? Ej, czemu tu jest obsydian? Przecież to był basen Sebka, normalnie to był basen, on tu się kąpał. Ja tego nie rozumiem, dlaczego tu jest obsydian? Shiba, coś tam się dzieje? On wącha, patrzcie, Shiba coś pokazuje, coś tam jest? Ktoś na dole? Bo ale tu jest taki obsydian, przecież obsydianu nie możemy rozwalić z rączki, patrzcie, nie da rady niestety, ten blok jest taki, no ciężko do rozwalenia. Ale czekaj, tutaj mamy, coś tu jest dane. Po prawej stronie potrzebny guzik. Ej, tu jest jakieś urządzenie, kto to zrobił? Kto to zrobił urządzenie? Patrzcie, mamy jakieś kable podłączone. Potrzebny guzik, ale ja żadnego guzika nie mam. Nie mam guzika, tylko mam kilof, mieczyk, no nie mam takiej rzeczy. Ej, czekaj, tu są jakieś zdjęcia. Mamy dwa zdjęcia, czekaj, wezmę je, dobra, jedno i drugie. Zobaczmy teraz razem wspólnie z Shibą, patrzymy to zdjęcie. Uwaga, zobaczymy, co na nim jest, a wy kliknijcie łapeczkę w górę. Wszyscy razem, ja kliknę w zdjęcie, a wy łapeczkę. To dawajcie, wszyscy zobaczmy wspólnie razem, ja będę patrzył, kto kliknie łapeczkę i subika. Klikamy za 3, 2, uwaga, uwaga, 1, klikam i pyk!
<gasps> Co? Sebek? Ej, zaraz on leży pod wodą! O nie! On jest pod wodą! Sebek leży pod wodą! O! On tu jest pod obsydianem! Kto go zamknął? Kto to był? Są jakieś ślady. Shiba, szukaj, szukaj, wąchaj to! Kto to był? Czekaj, jeszcze mamy drugie zdjęcie, jeszcze drugie zdjęcie patrzymy. Uwaga, klikam i... Zaraz, zaraz, ktoś tu stoi. Ej, ktoś tu normalnie stoi, tutaj jest, czarna postać. Ale nie widać skina. Ej, czekaj, coś ma w ręku, poczekajcie, coś tutaj widzę. Przycisk! Przycisk, to jest ten przycisk, to jest przycisk, który tam to pojawił. To jest od tego mechanizmu! To on to zrobił! To ta czarna postać, ale kto jest czarną postacią? Kto to zrobił? Mamy i przycisk musimy znaleźć, żeby go uwolnić. Okej, to jest ten mechanizm, to tutaj musimy dać ten przycisk w to miejsce, żeby to zniknęło. Shiba, szukaj, wąchaj, wąchaj, wąchaj. Dobra, akcja jest, musimy to go znaleźć. Szybko, szukaj, szukaj. Idziemy. Musimy znaleźć, ma jakieś ślady, dobra, kolejne, kolejne. Okej, są ślady, prowadzą gdzieś. Idziemy, biegnij Shiba, dawaj, dawaj, dawaj. Ale wkurzony, jak warczy. Dobra, idziemy, idziemy. Musimy to, ja wezmę teraz mieczyk, wkurzyłem się. Mieczyk, kilof, musimy ratować Sebka. Później jeszcze ściągniemy, znajdziemy ten guzik i znikniemy ten obsydian. Dobra, let's go, biegniemy! Zobaczmy, dokąd nas doprowadzą te ślady. Ktoś je zrobił, ale pytanie kto? Więc idziemy, szybko. Idziemy, tutaj one prowadzą. Czekaj, tu mamy jakieś domki, tu mamy sklep, tutaj mamy takie różne rzeczy. Jeszcze tutaj była ten stadion, okej, dobra, ale czekaj, ślady są tutaj. Dobra, idziemy dalej. O, Shiba coś znalazł? O, te ślady dalej prowadzą? One tam prowadzą do lasu! Aha, ktoś się ukrywa w lesie. Shiba idzie do lasu, patrzcie. Okej, Shiba, to zaraz przyjdę. Patrzcie, on idzie, idzie. Okej, Shiba, zaraz przyjdę. A wy możecie wejść szybko na mój sklep, zobaczyć nowe rzeczy. Poduszka Shiby jest taka piękna. Gra Rzuć i Złap, nowa gra, gdzie możecie sobie pograć razem ze znajomym, z tatą, mamą, siostrą, bratem, kim chcecie. Nowa koszulka też wleciała, Patty X Team oraz breloki Shiby, Patty, zegar SmileSlow Team, gdzie odmierza czas, możecie sobie powiesić w pokoju. Wpadajcie, to fajne rzeczy czekają na was. Nawet czapki na lato, teraz będzie lato, to idealnie. I głośnik SmileSlow Team, nawet piłka plażowa. Wpadajcie, te wszystkie rzeczy czekają na moim sklepie smileslow.pl, link macie w opisie, możecie sobie wejść. I tutaj mamy 4,9 opinii, patrzcie, ponad 2000, ponad 2,5 tysiąca opinii klientów. Pani Ewa napisała, bardzo krótki czas oczekiwania na przesyłkę, asortyment jest szeroki, a produkty doskonałe dobrane, doskonale. Katarzyna, pani Katarzyna, towar bez zarzutów, zgodny z opisem, dziecko zadowolone. Także wpadajcie, zapraszam, możecie też się ocenić te produkty, jeśli chcecie napisać opinię. Dobra, kto oczywiście je ma. A i teraz idziemy, szybko biegniemy do lasu. Zobaczmy, kto tam będzie. Wąchaj, Shiba, wąchaj, wąchaj. Ale wącha, dobra, idziemy i kolejne sąsiady, jakaś jest ścieżka. Ona prowadzi do lasu. Biegniemy, zobaczmy, co tam będzie w tym lesie. Jestem ciekawy, kto to zrobił, bo cały skin jest czarny. Więc pytanie, kto kim tym, no jest czarnym skinem, nie? Dobra, idziemy, teraz tutaj musimy przejść, dobra, idziemy do lasu. O, Shiba, uważaj. Będziemy, trzeba jeszcze muszę zjeść sobie chlebek, zjem sobie.
Żeby mieć po prostu jedzonko. Dobra, idziemy teraz ten. Okej, Shiba tam pobiegł. Ostrożnie, ostrożnie, Shiba! Ale on tam biegnie, on warczy. Dobra, no, dobra, teraz idziemy tutaj. Teraz dalej, gdzie my? Ej, wchodzimy do środka lasu! O, musimy uważać, rozglądaj się na lewo i prawo. Czy tutaj nikogo nie ma? Prawo nikogo nie ma. Ej, coś tu... Są ślady. Są jakieś ślady. Kolejny? Ej, może on tutaj jest. Idziemy dalej. Halo, jest tu ktoś? Halo? Czekaj, patrzymy, idziemy cały czas ścieżką. Coś tutaj jest. Ej, kość tu jest, zaraz! On tu dał kość. Specjalnie pewnie dla Shiby może, nie wiem. Dobra, Shiba biegnie, się nie przejmuje. Shiba nie chciał, nie wziął kości nawet. <laughs> Ej, Shiba jest zafascynowany normalnie. On jest skupiony, nie? On też chce, wiesz, pomóc Sebkowi, uratować, nie? Ej, ktoś tu stoi!
Ej, wynocha stąd, kim wy jesteście?
Ej, to ty! To ty!
SmileSlow? Nie dorwiesz mnie nigdy, ja jestem panem ciemności.
Chodź tu, chodź tu, dorwę cię! Chodź tutaj!
<laughs> Ha, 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 ha.
Rozwalę ciebie! Co to jest za dom? Ej, zaraz, zaraz, kto tutaj mieszka? Kim jesteś? Odezwij się, słyszysz? O, dobra, ej, wchodzimy do tego domu.
Nie dorwiesz mnie nigdy.
Tu są jakieś czaszki. Co to jest za dom? On mieszka w środku lasu. Zaraz cię dorwiemy. Wchodzimy, Shiba! Wchodzimy do ataku! O masz, rozwalimy cię, rozwalimy się! Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Nie ma go? Ej, zaraz, gdzie on jest? Co to jest za w ogóle pomieszczenie? Tutaj może? Nie. <gasps> Coś tu jest na dole! On szedł na dół! Tutaj wskoczył, dobra, tutaj nie ma? Czekaj, tu nikogo nie ma, nie ma, dobra, tutaj jest kominek, okej. On uciekł tędy, to jest jego dom, ale pytanie, kogo? Idziemy na dół, chodź Shiba. Otwieramy to i wskakujemy na dół, dawaj. 3, 2, 1, lecimy! Woohoo! Jesteśmy. To może być jakaś pułapka. Musimy uważać. Mamy kilofa, tu jest czarne pomieszczenie dookoła. Okej, weźmy sobie kilofa, dobra. Ale ja kilofa mam jednego, dobra, musimy wykopać. Kopiemy, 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 Shiba. Kopiemy, musimy to przekopać sobie. Dobra, czekaj, tutaj jest coś do kopania. Jest tunel, ej, stoi, widzę cię! Widzę cię!
Nigdy mnie nie dopadniesz. Ciekawe, jak poradzisz sobie z moimi pułapkami. <laughs> Ha, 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 ha.
Kim jesteś? Powiedz, ej, weź wyłącz swój głos, powiedz normalnym swoim głosem, żebym cię usłyszał. O, i poszedł, nie słyszę go. Ej, on używa modulatora głosu, on sobie zmienia głos na jakiś taki gruby, ale kto to zmienia głos? Dobra, musimy szybko pójść, czekaj, w prawo, nie, tutaj nie. Czekaj, mam jakieś pytanie. Ile 3 plus 7, to ile to jest? 10? A, albo 9, 10, 10, 10. Dobra, otwieramy i jest, dobrze, chodź Shiba, musimy odpowiadać na pytania. Dobra, i teraz dalej idziemy. Jakie zwierzę miauczy? Pies czy kot? Shiba, kto miauczy? <laughs> Ty nie. Tak, koty miauczą, dobrze, idziemy dalej. Otwieramy i jest, przechodzimy dalej. Dobra, następne pytanie. Odpowiadamy na jakieś pytania w ogóle. Czego boi się wampir? Następnie czosnku czy może kapusty? No czosnku! Czosnku się boi, na pewno czosnku! Dalej, idziemy dalej. No następnie, jaka jest stolica Niemiec? O nie, nie, nie wiem tego! Berlin albo Hamburg. O, nie wiem, Shiba.
O nie, dobra, on idzie na prawo, ta na lewo. Uwaga, kto będzie miał rację? 3, 2, 1 i lecimy! A nie! Ja miałem źle! Ją był prawie padł do lawy! Ja szybko zasłonię ją. Ej, źle wybrałem. O nie, nie mogę przejść dalej, patrzcie, zamknięty jestem. Źle powiedziałem. O nie, dobra, jeszcze raz muszę tutaj przejść. Kolejne pytanie. Ile to 3 razy 5? 36? 15. Shiba, teraz ty musisz obliczyć to. Uwaga, czy dasz radę poważnie? Zobaczymy. Uwaga, Shiba myśli, myśli, myśli. O, idzie, chyba wie. Dobra, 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 dobrze Shiba, no. <laughs> A to źle. Źle, Shiba, źle! Uważaj, Shiba! Shiba, ostrożnie, ostrożnie! O, Shiba, o nie, on pali się! Chodź, chodź, to ugaszę cię, ugaszę cię, ugaszę cię. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, żeby się nie palił, dobra? Okej, jest, nie pali się, dobra, super. Źle wybrałeś, Shiba, to nie jest 36. To jest 15, Shiba, ty nie umiesz liczyć. No co za piesek, no liczyć nie umie. Ale tutaj jest właśnie, tu przechodzimy, idziemy dalej. No a teraz tutaj, <gasps> co to jest? Ej, o nie, zombiaki na dole, zombiaki na dole są. A i tam jest jakiś parkour do przejścia. Widzę go, tam stoi! O ty mały.
A więc nie jesteś taki głupi, SmileSlow, jak myślałem. Zobaczymy, jak z tym sobie poradzisz. Moje zombiaki są bardzo wygłodniałe. Będą miały ucztę.
Ja to przejdę, przejdę to, przejdę to, przejdę to, damy radę, Shiba, nie? Przejdziemy to, tylko uważaj, nie spadnij. Są na dole zombiaki, dobra, już idę po ciebie, rozwalę cię, słyszysz? Mam mieczyk i cię rozwalę. Idę po ciebie. A teraz skaczemy tutaj, o, teraz musimy uważać, tam na dole jest zombiaki chodzą, żeby tylko nie zaatakowały. Hops, teraz tutaj, teraz tu, dobrze, teraz tu. Wow, ej, ja normalnie stoję na jakichś kłębkach, na misce. O, zombiaki są pode mną, jak spadnę na dół, to te zombiaki nas zjedzą, Shiba, więc ostrożnie. Teraz tu, hops, dobra, jakiś wózek w ogóle dziecięcy, teraz tutaj wchodzę. Hops, dobra, na namiocie jestem, co jest? Na namiotach skaczę, serio? Co on tu zrobił? Teraz automat. O, jak albym se zjadł. Ej, KitKat tam jest, lejsy, Doritosy. O, ale bym se zjadł. Ej, co wy byście zjedli? Napiszcie w komentarzu. Może jakieś chipsy, albo popcorn, albo może hamburgera, albo pizzę. Piszcie komentarze, jestem ciekawy. Ja bym se zjadł teraz pizzę normalnie. Hops, dobra, okej, teraz tutaj przeskakuję. O, tutaj, teraz tu. Uuu, żebym tylko nie spadł, na jakimś świniaku stoję. Teraz tu na szafce, dobrze. Teraz tu na kolejnej szafce, teraz na stoliku, teraz na piekarniku. Jak tu się skacze? Teraz na taborecie. <laughs> Lol, dobra, ale zombiaki na dole chodzą. Teraz na telewizorze, serio na telewizorze? <laughs> Patrz, stoję na telewizorze, co to za parkour w ogóle jest? No a teraz na szafie. Kto to zrobił taki parkour? Hops, teraz tu, dobra, tak, teraz tu, hops. O, tu są nawet lody! O, tort, babeczki. Teraz idziemy tu, dobrze, teraz tu na kwiecie, <laughs> na pralce, na tym, dobra. I jestem! Jest, przyszedłem, przyszedłem, Szyba! Dobra, ostrożnie, dawaj, Szyba skacze teraz. Tak, Szyba, dawaj, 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 jest, jesteś! Ha, nie wpadliśmy! Chodźmy go rozwalić! Dawaj, rozwalimy go, rozwalimy go! Rozwalę cię, rozwalę cię, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Czekaj, gdzie on jest? Musimy go rozwalić. O nie, za dużo wody, za dużo wody tu jest. Uff, żeby powietrze było. On gdzieś się ukrył w wodzie. O, tutaj. <gasps> Zaraz, zaraz. O nie, o nie, o nie, tu nic nie ma! O, o, tam jest ciemność, na dole jest czarno. Shiba, tylko nie wypadnie.
Nie przejdziesz tego, SmileSlow.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. Gdzie on jest? Gdzie on?
Jestem wszędzie.
Gdzie on jest? Ej, on... Nie widzę go. On gdzieś tutaj... Czekaj, muszę jakoś to przeskoczyć?
Ej, tam coś może... Tam coś jest? Tam jest wejście! Tam jest wejście, tu jest wejście za wodą, musimy to przejść obok. Okej, musimy przeskakiwać przez wodę, Shiba, tylko uważaj, nie spadnij. Uuu, teraz tutaj, dobra, przepływamy przez wodę. Hops, teraz tutaj, wow, wow, ale skoczyłem, widzieliście? Żeby tylko nie spadnąć w otchłań, bo znikniemy na zawsze. Teraz tutaj, na lewo, dobra. Tylko woda nas utrzymuje, teraz tutaj przeskakuję, dobra. Musimy podpłynąć na górę i wtedy skoczyć tak szybko, mocno. Wow, z wody do wody musimy przeskakiwać, patrzcie, bo tu jest przestrzeń, uwaga, z wody do wody. Wow, przeskoczyłem, dobra. Teraz tutaj na lewo. Dobrze, wow, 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 żeby tylko nie spadnąć, ostrożnie. Dobrze, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie, teraz tu. Wow, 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 prawie spadłem. Jeszcze teraz na lewo, Shiba, ostrożnie, uważaj. Teraz na lewo tutaj, hops. Dobrze, i tu jest przejście. Jest, jestem, dobra, a, lawa, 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 lawa. Uuu, dobra, jest, okej. Okej, woda mnie ustudziła. Dobra, zjem sobie chlebek. Okej, Shiba, uważaj, tu jest lawa, tu jest lawa, tu jest lawa, uważaj. Dobra, idziemy teraz tu, zjem sobie chlebek. Żeby nie wpadnąć tylko. Dobra, uważajmy, tu są pułapki różne. Teraz tu przechodzimy. Dobra, ostrożnie, teraz tutaj, hops, teraz tu. Dobrze, o nie, kolejne moby, widzę cię, tam jesteś! Chodź tu, powiedziałem, słyszysz? Zemszczę się za...
Myślałem, że różowy to twój ulubiony kolor. Zobaczymy, jak z tym sobie teraz poradzisz.
Poradzę sobie, normalnie cię zaraz dopadnę cię, zaraz się skończy twoje to granie i zobaczę, kim jesteś.
Uwierz mi, nie będzie już łatwiej.
Ja idę teraz tutaj.
A spróbuj mnie złapać, <laughs> hahaha.
Szybko, już biegnę, już biegnę, już biegnę.
Jesteś za wolny, SmileSlow.
Patrz jak szybko, już zaraz będę, patrz, on ucieka, ucieka, ucieka. O ty mały, jak znika, ale czarny jest cały. Nie wiem kto to. Dobra, zaraz go dopadniemy. Teraz idziemy tu, hops, hops, raz tutaj, dobra, ostrożnie, teraz tu, ziom, przeskakuje. Ups, hops i jestem, dobra, już biegnę, już cię rozwalę zaraz, rozwalę ciebie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, rzecz. A, wpadłem w coś. Dobra, idziemy teraz tu. Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Okej, tu jakaś pułapka była. Czekaj, zaraz go dopadnę, zaraz go dopadnę. Shiba! Gdzie jest Shiba? Shiba, chodź tu szybko, szybko, Shiba, dawaj go pogryź, weź go ugryź. Idziemy, idziemy, on tu gdzieś jest. Ej, on ma jakąś skrzynkę. Złoty, ej, złoty mieczyk tu jest, dobra, wezmę go. Okej. A, co to jest? Ej, słyszałem jakiś dźwięk. Tu coś słyszę. Zaraz, zaraz. Co tutaj jest? Ej, tu jakieś dźwięki są. Jakieś moby? Halo, gdzie jesteś? Słyszysz, odezwij się. Ej, co tu jest?
Nie dorwiesz mnie.
O nie! To jest spawn mobów! Uważaj, Shiba, to jest spawner mobów! Tutaj moby mogą się pojawić. Ostrożnie. A idziemy dalej. Czekaj, którędy teraz tutaj w lewo? Ej, słyszę tu jakieś postacie, tu jest ogień jakiś, słyszę. Którędy tu skręcić teraz? Teraz słyszę tu tutaj gdzieś. Tutaj jest wejście, tu jest wejście. Teraz tutaj, ej, słyszę. Dobra, teraz tutaj w lewo. Czekaj, którędy tu... Nie, tutaj ja przyszedłem. Czekaj, którędy teraz tu w lewo? Tutaj? Okej, do góry, do góry, do góry. Słyszę to bardziej, słyszę to bardziej. Tutaj, dobra, w lewo, czekaj, tu na prawo. One gdzieś tutaj są te postacie. Tu jest, tu jest, tu jest, a masz! A masz, rozwalę cię! O nie, o nie, nie, tu jest jakiś... Ej, tu jest ranie... A! Ła, dostałem! Ła, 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 ła! Jak nawala, co jest? A!
Bardzo dobrze, <laughs> hahaha.
A! Yo, ej, to jest mocne, ale walnęło! O, musimy być bardzo... Ała! Znowu dostałem! Ała, ała, jak to wala! Nawala, Shiba, gryź ich, gryź ich, Shiba, dawaj, rozwal! Ale dostałem bardzo mocno. No, musimy ich rozwalić, dawaj. Dawaj, Shiba, rozwalimy ich! Ło, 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 ale to nawala, ale to nawala, dawaj, Shiba, mocno, poważnie! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, rozwalimy cię! O nie, on nie pada, a! Ale dostałem, ale to nawala, co jest grane? Shiba, dawaj, rozwal ich!
Czekaj, czekaj, teraz tu mamy kolejny, tu jest kolejny! A masz, padaj! Padaj, rozwalę cię! A masz! Ała, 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 padnę zaraz, trzy serca. A, ich jest tu za dużo! Uciekam, uciekam, dwa serca mam! Jedno serduszko! <laughs> Shiba, dawaj, poważnie! Mam jedno serce, ej, jedno serce mam! Dwa serca mam, czajcie? Ej, zaraz spadnę. Shiba, rozwal ich, dawaj! Mocno, poważnie, dawaj, dawaj! On jest u góry, on jest u góry, dawaj, dawaj, rozwal ich! Dobra, trzeba ich mocno. Dawaj, dawaj, rozwalaj, patrz, Shiba i gryzie, Shiba dasz radę, Shiba da... <laughs> Uważaj! <laughs> Uważaj, Shiba! <laughs> One nawalają mega mocno, ej, Shiba ich gryzie tam. <laughs> Shiba ich nawala. Yo, ej, ile ich tu jest? To są za pułapki w ogóle, co to jest? Shiba ich to nawala. Dawaj ich, Shiba. Co jest? To są rainbow, te, blazy. Rainbowowe blazy. Ja mam trzy serca. A Shiba ich podgryzie, Shiba ich pogryzie, Shiba to jest dobry, ja to zagaszę. A tego nie da rady zagasić w ogóle. O nie, o nie, o nie! Wow, wow, jak nawala. Nawala, nawala, mega mocno nawala. A masz, padaj ty! A masz, a masz, a masz. Dobra, szybko schowam się. Dobra, on nawala. Ale Shiba gryzie jak szczeka i on chyba ich pogryzł. Jest, Shiba, jest, dał radę, rozwalił ich! Grzeczny piesek, aja, aja, dobry piesek, jo, ale on ich dał radę. Piesek rozwalił rainbow kolorowe blazy. Mam cię, widzę cię, stój!
To niemożliwe! To niemożliwe! Jak oni to zrobili?
Ucieka, ucieka, ej, biorę, ej, bierzmy te rainbow rzeczy mamy! Skrzynkę, dawaj, teraz rozwalę z tego mieczyka, dopadnijmy go! Chodź tutaj, rozwalę ciebie! Szybko za nim! Stój tu, a mam cię, zapałem cię, dostał, dostał strzała, dobra, jeszcze jednego.
Szybciej! O! Jak oni pokonali?
A masz! Dobra, dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A! Nie!
Zapię cię, zapię cię, mam cię, trzymam cię, chodź tu, chodź tu. A masz, zapałem cię!
Nie!
Stój, powiedziałem, stój, powiedziałem, bo cię rozwalę, stój.
To niemożliwe! To nie miało się tak skończyć!
Stój, powiedziałem, bo będzie po tobie.
A!
Mam mieczyk i nie zawaham go się użyć. Kim jesteś, mów, ale już.
Nie powiem. Nigdy ci nie powiem. Nigdy ci tego nie zdradzę.
Mów, kim jesteś i zostaw łapeczkę w górę. <laughs> Pamiętajcie, kliknijcie łapeczkę, uwaga, teraz się dowiadujemy, kim ty jesteś, dlatego, że cię zaraz rozwalę. Mam taki mieczyk, patrzcie, Rainbow, i on może rozwalić, bo ma większy damage, więc albo mówisz, kim jesteś, albo cię rozwalam. I już zginiesz na zawsze, rozwalę cię po prostu. Więc albo chcesz żyć i to mów, kim jesteś. Już, mów, powiedziałem! Ostatni raz się pytam, mów, kim jesteś!
Nigdy ci nie powiem, ty debilu, nigdy!
Co? Co ty powiedziałeś?
A nic nie powiedziałem.
Co jest grane? Ej, zaraz, zaraz, ten głos mi kogoś przypomina. Shiba, kojarzysz go? O, macha główką, że tak. Ej, zaraz, zaraz, powiedz jeszcze raz, co ty powiedziałeś pierwsze, to co mówiłeś na początku?
To ty jesteś głuchy debilu? Nie będę ci nic mówił.
Debinu? Debinu? Ej, zaraz, zaraz. Kim jesteś? Pokazuj się, a masz! Pum!
No, co ty zrobiłeś?
Nubek, to ty! O ty mały jedny, co ty zrobiłeś Sebkowi? Dlaczego ty to zrobiłeś?
Nieprawda.
Dlaczego?
Czemu?
No to były żarty takie, no. Bawiłem się tym debilem.
Co? Żarty? Nubek, tak nie można robić, to nie są żadne żarty, Sebek przez ciebie nie nagrywał. A masz!
No my się tylko tak bawiliśmy.
To nie jest zabawa! Ty jesteś jakiś niepoważny, Nubek! No nie, masakra! Coś ty no...
No, przepraszam cię, to wszystko przez to, że ja nie mam kolegów i jestem sam, a ten guzik to mam.
Co? Nie masz kolegów?
Nie jestem takim debilem.
Nie masz kolegów i masz... Dawaj ten guzik, to jest guzik potrzebny, żeby ratować Sebka. Dawaj to. O, dawaj ten guzik. Dobra, jest, mamy guzik, Shiba. Okej, biorę go. Dobra, jest, mamy guzik. Okej, możemy uratować tym guzikiem Sebka. Nubek, ale dlaczego tak to robisz, no? Czemu?
Bo ja nie mam przyjaciół.
Co? Nie ma przyjaciół i poszedł sobie? No dobra, ej, kto chce być przyjacielem Nubka? On jest smutny. Może do niego później przyjdziemy i może ktoś by chciał być jego kolegą. Napiszcie w komentarzu. A my teraz szybko wracamy, biegniemy do wioski i ratujemy Sebka. Dawaj, Shiba, musimy uratować Sebka jak najszybciej. Ratujemy go, szybko wracamy. Szybko, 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 już jestem blisko. Weźmy ten przycisk, uwolnijmy Sebka. Czekaj, musimy go postawić, żeby to po prostu zniknęło. Dajemy na mechanizm, uwaga, jest. Dobra, postawiłem i teraz klikamy, pyk. Dobra, jest, kliknąłem i patrzymy. Jest, zniknęło, uratowałem! Ten mechanizm zniknął po prostu, ten obsydian. Skaczemy, ratujemy go, Sebek! Już płynę po ciebie! Biorę cię, biorę cię, chodź do góry, do góry, do góry! Do góry, do góry, do góry, musimy go wyciągnąć, żeby on po prostu nabrał oddechu. Chodź, chodź, chodź. Dobra, trzymam cię, trzymam cię, teraz go muszę, tam, okej, tu pchamy go, pchamy go, dawaj Sebek, chodź, chodź za mną. Okej, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, aż bąbelki poleciały, żeby on po prostu miał tlen, powietrze, nie? Dobra, dobra, chodź do góry, do góry, musimy go wyciągnąć. Teraz do góry go, do góry go! Jest, dobra, jest, jest! Sebek, wstawaj! Wstawaj, Sebek! O, jest, wstał! Uratowałem cię! Wszystko okej? Jest! Sebek jest uratowany! Woohoo! Sebek uratowany! Sebek uratowany! Woohoo! A zatańczę! Let's go! Patrzcie, jak tańczę! Jest! Sebek uratowany! Sebek uratowany! Tańczymy teraz! Sebek tańczy, patrzcie! Uratowaliśmy Sebka i to wszystko zrobił Nubek, który nie miał przyjaciół, to on się przebrał za czarnego pana. Ale co za Nubek. No ale jak wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę i wpadajcie na mój sklep po fajne poduszki, które czekają na was. Takie eleganckie szyby. Shiba nam dużo dzisiaj pomógł, nie? To jest bardzo grzeczny, dobry piesek, a ja aż go pogłaszczę. Link w opisie, smileslow.pl.